Drodzy bracia i siostry, bardzo konkretna jest dzisiejsza Ewangelia. Jest to taka opowieść, doskonale ją znamy, którą Jezus konstruuje, żeby nam uświadomić w tym obrazie wytrwałości ubogiej, biednej kobiety prawdę życia duchowego. Zobaczcie, że właśnie na tym polega piękno, moc, siła przypowieści Jezusowych. On konstruuje pewne obrazy, które są nam bliskie. Oto rolnik wyszedł siać. Oto dzierżawca powierzył winnicę, pole swoim rolnikom. Konstruuje je po to, żeby właśnie w tych nam wiadomych i nam czytelnych obrazach przekazać nie prawdę społeczną, nie prawdę ekonomiczną. Jutro mamy przypowieść o talentach, czyli o tym, jak dzierżawca, władca rozdaje pieniądze i mówi: starajcie się jak najlepiej je zagospodarować. Ale to nie jest opowieść o ekonomii. To jest opowieść o życiu duchowym. I tak jest z tą opowieścią. Oto wyobraźmy sobie zgarbioną staruszkę, samotną, bo wdowa, nie ma już męża, dzieci już poszły na swoje i jest dręczona przez jakiegoś przeciwnika. Może to ten, który, u którego wynajmuje dom, mieszkanie. Podnosi jej czynsz, bo chce starą kobietę wyrzucić na bruk, bo już ma do upatrzenia nowy interes. Może sąsiad złośliwy, zły, który jej utrudnia życie codziennie, codziennie, codziennie. I ta kobiecinka, wyobraźmy ją sobie, starsza, zgarbiona, ona nie ma wyjścia. Ona idzie do tego jedynego człowieka, który ma pełnię władzy w mieście. Bo pełnię władzy w mieście ma ktoś, kto się ani ludzi, ani Boga nie boi. Nikomu z was ani sobie nie życzę, abyśmy takich ludzi spotkali, którzy ani ludzi, ani Boga się nie boją. Tak sądzą, że są mocni i na jakimś etapie są mocni. I są tacy ludzie na ziemi, co się nikogo nie boją, nawet Boga. I on jest W tym mieście wszystkim. I o tej nawet ubogiej wdowie, zgarbionej staruszce nie wie, że taka istnieje. Ale ona dzień w dzień go nachodzi. W biurze, w urzędzie, może na ulicy, zaczepia go i mówi: Panie, obroń mnie przed przeciwnikiem, proszę cię. No i oczywiście on się nią nie przejmuje. No ale to trwa i trwa. No i co ów niesprawiedliwy sędzia mówi? Chociaż Boga się nawet nie boję, a z żadnym człowiekiem się nie liczę, wszyscy mi tutaj są posłuszni w tym mieście, ja tu rządzę. To stanę po jej stronie, żeby mi się nie naprzykrzała i wezmę ją w obronę, aby mnie nie nachodziła bez końca. I bierze w obronę. I załatwia sprawy ze złośliwym sąsiadem, złym najemcą. Bierze jej stronę, nie z miłości, nie z miłosierdzia, nie z dobroci. Bierze jej stronę, ponieważ ona mu się naprzykrzała, była wytrwała i tylko dla świętego spokoju to zrobił. Piękna scena zbudowana przez Jezusa. I co Jezus mówi? A czyż Bóg, a czyż Bóg nie weźmie w obronę swoich wybranych dzieci, kochając je, troszcząc się o nie, które dniem i nocą wołają do Niego? A czyż Bóg nie wejrzy na wołania swoich dzieci? Oczywiście, że wejrzy. Ale jakie pytanie trzeba postawić? Sobie, ja sobie, ty sobie. A kto woła? A kto woła? Jak często woła? Jak wytrwale woła? Kto woła w ogóle? I postawmy sobie pytanie, i ja, i ty. Ile czasu spędzasz na Facebooku? Ile czasu na Instagramie? To wciąga. Zanim się obejrzysz piętnaście, dwadzieścia minut, pół godziny. Ile czasu w gry komputerowe? Ile czasu telewizja? Ile czasu niepotrzebne, głupie jakieś rozmowy, niebudujące, ciekawe dyskusje, nie. Plotki, obmowy. Ile czasu zmarnowanego, bez sensu, kompletnie. Ani nie odpocząłem, ani się nic nie nauczyłem, ani nic nie zrobiłem. Godzina, dwie, pięć, dziesięć minęło.
Ile czasu poświęcamy na modlitwę? Ile czasu? Jaki jest czas mojej modlitwy? Czy potrafię usiąść na dziesięć minut w domu, zapalić świeczkę, otworzyć pismo, przeczytać kawałek, fragment tylko z Ewangelii i chwilkę pomyśleć, co to słowo mówi dziś do mnie? dziesięć minut, piętnaście, byłoby super. O tym mówi dzisiejsza Ewangelia. Jezus mówi, a czyż Bóg nie wysłucha, tylko kto woła? Gdzie jest wołanie nasze? I to każdy z nas musi się w pierś uderzyć. I księża, i biskupi, i ministranci, i bierzmowani. Każdy z nas. Ponieważ o tym jest ta Ewangelia. Jest to wytrwałości, która czyni nas dziećmi Bożymi właśnie przez to, że my naprawdę Bogu ufamy. Dlatego Pan Jezus zadaje zatrważające pytanie na końcu tej przypowieści. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? To jest zatrważające pytanie. Czy Bóg znajdzie wiarę na ziemi? Ponieważ wynikałoby z tego nie ma, albo jest bardzo niewielka wiara na ziemi. W tym sensie modlitwa wytrwała domaga się wiary. Każdy, kto chociaż trochę uczestniczył w adoracji Najświętszego Sakramentu i sobie przyszedł do kościoła, jak jest wystawiony Pan Jezus, i sobie usiadł w ławce, to wie, jak to jest trudne. Wszystko ci podpowiada, idź zrób to, zajmij się tym, później przyjdziesz, teraz to załatw, zadzwoń tam, sprawdź na internecie. Wszystko ci mówi. Ponieważ ktoś ci mówi, że to będzie czas zmarnowany, jak przyjdziesz do kościoła, dziesięć piętnaście minut poświęcisz na adorację. Tylko żeby usiąść w ławce, popatrzeć na Niego, a On będzie patrzył na ciebie. Tysiąc spraw będzie ważniejszych, ponieważ mamy przekonanie, że to jest zmarnowany czas, bo nie mamy wiary, że to jest czas najlepszy, najmocniejszy, że te piętnaście minut w tygodniu Daje łaskę, siłę mi, moc do wielu moich aktywności i działań, które mam w swoim życiu, w szkole, w pracy, w rodzinie, w domu. Trzeba mieć wiarę, że to jest ważne, że to działa, że to ma moc. I taka wiara jest ostatecznie fundamentem, podstawą istoty życia chrześcijańskiego. Dlatego tak dzisiaj trudno jest, rozumiem to, młodzieży realizować życie chrześcijańskie, ponieważ sądzę, że oni myślą, że to nie działa, że to nie ma skuteczności. Nie widzą od razu wyników, tak jak widzimy je od razu, kiedy robimy coś na komputerze, kiedy coś załatwiamy, od razu widzimy wynik. W życiu duchowym tak nie ma. Wytrwałość wdowy pokazuje nam, ten, kto jest wytrwały w wierze, otrzymuje owoce, skutki, czasem po wielu, wielu tygodniach, dniach, a nawet latach. Kiedy patrzy do tyłu i mówi: Boże, gdzie ja bym był? Gdzie ja bym był bez Ciebie? Jak ja bym życie zmarnował? Czasem rozmawiam z małżeństwami, które ogromny trud podejmują, żeby być razem. Modlitwa wspólna, dialog małżeński, wychowane, wychowywanie dzieci w wspólnych wartościach. To jest ogromny trud. Ogromny trud. I czasem po dwudziestu pięciu czy trzydziestu latach ktoś do nich podchodzi, kiedy oni czasem mówią świadectwo, czy dzielą się swoim życiem małżeńskim z takim stażem, to ktoś mówi: no jak ja wam zazdroszczę, o, wam się udało. I oni, pamiętam takie małżeństwo, mówią mi: proszę księdza, myśmy wiedzieli, że nam się udało, bo myśmy Boga zapraszali codziennie, bo myśmy z Bogiem chcieli żyć w dobrym, w dobrej i złej doli, bo różnie naprawdę było w naszym małżeństwie. Byliśmy na mocnych zakrętach. On chciał trzaskać drzwiami, ja chciałam brać walizki i wyprowadzać. To się tak mówi. To nie było proste. Dopiero po latach, kiedy się oglądamy do tyłu, mówimy, gdzie my byśmy byli, gdyby nie modlitwa, wiara, wytrwałość, moc Słowa Bożego. Gdzie my byśmy byli?
I czasem ten horyzont widać bardzo, bardzo daleko. Bo w życiu duchowym nie ma tak, że naciśniesz guzik i zapala się lampka. To tak nie działa. Nigdy nie działało. Życie duchowe to proces, to zmaganie, to wielka praca, pedagogia. Dlatego mówię, kto poświęci dziesięć minut na modlitwę myślną codziennie, to naprawdę Pan go dotknie swoją mocą. Kto poświęci kilkanaście minut w tygodniu na adorację Najświętszego Sakramentu, to Pan go dotknie swoją mocą. Bo Jezus mówi, a czyż Bóg, który tak was kocha, nie wysłucha was? Nie będzie z wami? Nie stanie po waszej stronie? Tylko czy ktoś woła? Kiedy dzisiaj gromadzimy się wokół relikwii wspomnienia błogosławionej Karoliny Kózkówny, to uświadommy sobie, czytając jej biografię, a jest ich wiele i w internecie, i w książeczkach, że męczeństwo szesnastoletniej dziewczynki, męczeństwo szesnastoletniej dziewczynki było zwieńczeniem jej świętego życia, które rozpoczęło się znacznie wcześniej. Od jej świadomości wiary, już jako dziecka, i praktyki wiary i apostolstwa wiary, uczenia katechizmu, pomagania ludziom, bycia dobrą chrześcijanką w swoim środowisku. To męczeństwo było zwieńczeniem, nie początkiem. To był akt, którym ona zrealizowała to, co wcześniej miało miejsce w jej życiu, czym żyła, tymi treściami. I w tym sensie Kościół czci ją jako męczennicę, ponieważ Kościół rozpoznał, że ta dziewczynka, a potem jeszcze wcześniej dziecko, już miało głęboką świadomość wiary. I to, że nie pozwoliła żołnierzowi radzieckiemu się zgwałcić i pozostała czystą, ale zapłaciła za to cenę życia, było zwieńczeniem jej świadomości, wiary, życia, które rozpoczęła znacznie wcześniej. Życia głęboko chrześcijańskiego, życia oddanego właśnie wierze w Boga i uczynkom miłosierdzia, bo była bardzo, bardzo pięknie i gorliwie wspominana przez tych, którym pomagała, jako dziecko, jako młoda dziewczyna.
Karolina zatem, która dzisiaj nas gromadzi, pokazuje nam prawdę, którą Matka Teresa wyraziła jednym prostym, pięknym zdaniem. Świętość nie jest luksusem dla wybranych. Świętość jest obowiązkiem dla ciebie i dla mnie. To proste zdanie Matki Teresy pokazuje, a Karolina jest dzisiaj tego przykładem, że życie prawdziwie świętych ludzi nie jest na jakichś piedestałach nieosiągalnych. Nie. To świętość codzienności. To świętość zwyczajnych, prostych dni. To świętość chrześcijańskiej postawy. To świętość modlitwy i sakramentów. Sądzę zatem, że Karolina jest pięknym przykładem męstwa w wierze dla was, współcześni młodzi, na początku dwudziestego pierwszego wieku. Bo ona pokazuje, że nie metryka, nie wiek czynią nas wielkimi w oczach Bożych. Nie. Wiara ją czyni. Wiara to czyni. Ale czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę, gdy przyjdzie? To wiara sprawia, że jestem w Kościele. Trwam we wspólnocie, przychodzę na spotkania, czytam Słowo, przychodzę na adorację. W domu dziesięć piętnaście minut chcę mieć tylko dla siebie, żeby usiąść i szczerze z głębi serca pomodlić się do Boga. Jeśli będziemy tę świętość codzienności, tak zwyczajną, pielęgnować, to myślę, że doświadczymy tego, o czym mówi Jezus. A czyż Bóg nie wspomoże tych, którzy dniem i nocą wołają do Niego? Powiadam wam, prędko weźmie ich w obronę. Byle tylko mieli wiarę. Amen.